Dzisiaj jest środa, pierwszy wrzesień. Zwijam się z tego kempingu. Godzina szósta trzydzieści. Jadę dzisiaj kierunek Belgia. Zobaczę, dokąd jadę, nie mówiłem, bo nie wiem.
Witajcie kochani jeszcze raz. Będę teraz przejeżdżał przez jakiś most wielki, który składa się jakby z dwóch części, z wyspy na wyspę. Ale z mostem zwodzonym. Kiedy on przejeżdża za chwilę, jego połówka się opiera o, o wysepkę i z tej wysepki przechodzi, z tej wysepki przechodzi dalej. Jadę w kierunku Antwerpii. Tam pojeżdżę chwilę po Antwerpii, no i będę gdzieś szukał znowu noclegu. Do Antwerpii mam około siedemdziesiąt kilometrów. Myślę, że gdzieś koło południa, koło pierwszej godziny powinienem tam być. Tu na tej wysepce jakby się opiera pierwsza część tego mostu. Teraz wjeżdżam na wysepkę i za chwilę będzie druga część. I będzie się zaczynała za chwilkę druga część tego mostu. Znowu służby techniczne. Jeszcze kawałek wysepki. Połowa mostu w remoncie, dlatego trzeba się podzielić z samochodami tym pasem. Hello. Śluzy, przez które przepływają statki. Czy tam jachty, tam są jakieś też. Chyba ta część jest podnoszona. Jakieś małe, małe typowe, takie holenderskie miasteczko, domki blisko ulicy, ścieżka rowerowa. Cicho i spokojnie. Kościół w tym miasteczku jakiś duży.
Myślałem, że pani mnie chce rozjechać, ale nie chciała. Pierwszy wiatrak, który się kręci. O, fajnie to wygląda. Johanna. tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem tam jest napisane. Jakiś wyścig kolarski się tu odbywa. Kolarze, samochody. Hello. Hello. <laughs> Benelux Tour. Tour. Jest coś takiego, taki wyścig dookoła Beneluxu. Pisma. No. Chyba niedługo będą kolarze jechać, bo zatrzymali już ruch. Porządkowi już nie przepuszczają nikogo. Mam etap chyba z Essen do jakiejś takiej miejscowości, której nie wiem jej nazwy. A ja do tego Essen właśnie jadę, to jest już za granicą belgijską. A już jedzie cała grupa kolarzy. Jest jakaś mieścina, Puce chyba się nazywa, która jest tuż przy granicy. W zasadzie na samej granicy chyba. Ale chyba już dojeżdżam do granicy chyba. Tam jest Holandia, którą żegnam. A tu jest Belgia, którą witam. No fajnie było w Holandii, tylko że problem z tymi nocowaniami na dziko. Ale kampingi nie były bardzo drogie, także do przeżycia. Zobaczymy, czy mnie Belgia zaskoczy. Kolejny kraj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, dziesiąty. Dziesiąty.
Diamenty. Antwerpia to stolica diamentów, a tu już się zaczynają jakieś sklepy. Wjeżdżam już do Antwerpii, stolicy diamentu. Może będą leżały na ulicy. To wtedy bym zakończył już tą moją podróż. Chociaż nie wiem, czy bym zakończył. Wysłałbym diamenty Marzence i bym dalej jechał. Kupiłbym sobie za jednego diamenta nowe buty, bo jeden mi się rozkleił. No tu właśnie zrobiła się dziurka. Jestem już w Antwerpii, przejeżdżam przez jakiś wielki most. W tle jest kościół świętej Katarzyny chyba. Czy Anny, to potem sprostuję. Najwyższy obiekt sakralny w Belgii, jeden najwyższych, jeden z najwyższych na świecie. Kościół świętego Antoniego. Lubię tak czasami wjechać w takie uliczki. Takie, takie. Czasami ciekawe rzeczy można znaleźć w takich uliczkach. Z tyłu jakiś kościółek jest, pojadę tam zobaczyć. No i te kościoły też tak są wkomponowane w te uliczki. W ogóle go nie było widać. Bardzo ładne. Tam pan z ten z psami pytał mi się, czy jadę do Santiago de Compostela. Nie wiem, czy po mnie widać, że się wybieram do Santiago, czy jak? No nie mam nigdzie napisane Santiago. A już druga osoba mi się pyta. Diamentu jeszcze nie znalazłem żadnego. Trzeba się rozglądać. To jest biblioteka. Sans Bibliotek. A to jest kościół świętego Karola.
Jest ta katedra Najświętszej Marii Panny. Ale jest tak wielka, że muszę to objechać naokoło. To jest pięknie. Wszystko w remoncie. Ale jest potężna, matko jedna. No ładna ta katedra, tylko otoczona zewsząd takimi tymi domeczkami. Starbucks, pizzeria, McDonald's, to tak pasuje jak pięść do nosa. Jeszcze widok na cały plac. Ale fontanna jest. To jest pomnik, czy to jest fontanna? Jakieś kościoły co chwila gdzieś się pojawiają nagle niespodziewanie. Tak samo jak rowerzyści. To jest jakiś placyk z fontanną. Fontanna z bliska, a tu dzieci mają fajną zabawę. Najpierw powrzucali klapki, a teraz ta mała tam drze, drze dziób, bo nie może dostać klapka. Muzeum Sztuki. Każdy chce coś ciekawego zobaczyć.
W takim centrum. Jeszcze znajdę tą Rubensa w którejś alejce. Żeby przejechać z jednej strony na drugą, bo po jednej i po drugiej stronie są jakieś piękne budynki. Znaczy, to jest przepiękne. Sklepy jubilerskie, Diamond, Diamond, Diamond. Dworzec centralny. Diamonds International. Dworzec centralny Antwerpii. Dzieło sztuki. O matko, no robi wrażenie, naprawdę. Jest wejście do chińskiej dzielnicy. Chińskie sklepy, chińskie restauracje. Ja jeszcze przejdę tylko ulicą z diamentami i będę wyjeżdżał już. Bo już jest trochę późno, już jest czwarta godzina. O, sorry. O, pięknie jest naprawdę. Bo jeszcze w środku jest przepięknie, no ale nie zostawię rowera.
Jakiś piewca. No piękna ta Antwerpia jest naprawdę. Szczególnie tutaj to, to centrum. Jeszcze przejadę tutaj przez to, może mi się zna- uda znaleźć ten dom tego Rubensa. Bo zdaje się go minąłem chyba go. Ale to ładnie. Jeszcze cyknę fotkę. To naprawdę robi wrażenie. Pięknie jest w tej Antwerpii. Naprawdę jest pięknie. To trzeba by po, połazić spokojnie. Na nogach. Zostawić rower, z tym rowerem nie wszędzie mogę wejść. Gdzie się przedostać? To muszę do tamtego budynku się dostać. Chyba zjechać, nie wiem, windą i pod wodą spo się tam na tamtą stronę. Ciekawe rozwiązanie. O matko. O matko, schody. Jak ja sobie poradzę tutaj. O matko. Nie było to zbyt... Nie jest to zbyt fajne doświadczenie, no ale jakoś je trzeba przeżyć. Zobaczysz, koło na bok. Dobra.
O matko, ale żem się tutaj zakapućkał. Ale żem się zaklinował, ja pierdzielę. Żebym tylko nie fiknął na głowę. No, pustym rowerem to jest spoko, ale takim pełnym to nie za bardzo. O jakoś... A ci już mają wprawę, jakoś te koła na bok skrzywiają, kurde. A to stare te schody są, kurde, to jest wszystko. O matko. O matko, dobra, jestem z drugiej strony. No i miejsce na nocleg w takim miejscu. Miejsce w miejscu, no ale przy polu kukurydzy. Tam są domy. Tam są domy prywatne, więc muszę zachowywać się po cichutku. Tu jeszcze niedawno konie biegały, tutaj po tym pastwisku, a już teraz chyba poszły spać. Tam wcześniej na tym, na tym, na tym terenie zielonym, miejskim, przy tym jeziorku, no nie można było, wygonił mnie, znaczy wygonił. Zwrócił mi uwagę pracownik, że nie wolno tam z rowerem przebywać. Jeżdżę na takich kładach i przypuszczam, że w nocy też tego terenu pilnują. Groziłoby mi to Surowymi konsekwencjami. I o ósmej chyba teren jest zamykany. Wszyscy o ósmej się zwinęli, bramki, bramki zamykali i jakby mnie ktoś tam po zamknięciu z-, spotkał, a przypuszczam, że tam jeżdżą mi tymi kładami i, i sprawdzają teren, no to mógłbym pewnie mieć nieprzyjemności. Dlatego pojechałem kawałeczek, no jeszcze nawet nie za miasto. Myślę, że tu gospodarz nawet jakby mnie znalazł, to nie będzie miał wielkich pretensji. Tu są jakieś szuwary, a tu jest początek pola kukurydzy, to myślę, że nikomu to nie będzie przeszkadzało. Na razie idę coś robić do jedzenia, bo głodny jestem.